Czego my jako chrześcijanie powinniśmy się obecnie bać? No powiedz, Andrzej, czego? To było spotkanie jednego, jednej z takich zespołów misyjnych i poproszono mnie, żebym na pewien czas dołączył do tego zespołu misyjnego. Wydawało mi się, że to jest Boża wola. Dołączyłem do tego zespołu i mieliśmy jakieś pierwsze spotkanie, poznawaliśmy się trochę, troszkę współpracowaliśmy, zrobiliśmy jeden projekt misyjny razem i po miesiącu spotkaliśmy się jeszcze raz i był pewien człowiek, który był w tej organizacji prawie od początku i mówi do mnie tak: Andrzej, nie podoba mi się twój styl chrześcijaństwa. Ty pokazujesz chrześcijaństwo, które jest niebezpieczne. Musimy przede wszystkim skupiać się na tym, czego się boimy, czego, czego mamy unikać jako chrześcijanie, przed czym nasze serca muszą drżeć. Ja myślałem, że się przesłyszałem. Mówię, uważasz, że jako chrześcijanie powinniśmy się czegoś bać? On mówi, tak, jest wielu rzeczy, jest wiele zagrożeń, jest wiele zwiedzeń. Już wtedy wiedziałem, że chyba nasza współpraca nie będzie trwała długo. Ja mówię, wiesz co, no na pewno mamy się bać tego, żeby nie grzeszyć. Na pewno to musi być naszą troską. Natomiast czy mamy się bać? Oczywiście są różnego rodzaju zagrożenia, są różnego rodzaju złe wpływy, ale my przede wszystkim mamy się skupić na głoszeniu Ewangelii, na czynieniu uczniów, na życiu w przyjaźni z Jezusem. Mówię, dla mnie to są priorytety i na tym mamy się skupiać. Widziałem, że no jest nam nie po drodze po pewnym czasie nasza współpraca. No po prostu się rozeszliśmy, tak skończyła się w naturalny sposób. A dlaczego o tym mówię? Ponieważ czytamy Dzieje Apostolskie, trzynasty rozdział, pierwsza wyprawa Barnaby i Pawła, wyprawa są w Antiochii Pizydyjskiej, głoszą słowo i czytamy od wiersza czterdziestego dziewiątego. Słowo Pańskie szerzyło się na cały kraj, czyli cała tamtejsza okolica usłyszała Słowo Boże bezpośrednio od apostołów albo od ludzi, którzy usłyszeli i przekazali to dalej. Ale Żydzi podburzyli pobożne, a wpływowe niewiasty i znaczniejszych obywateli, wzniecili prześladowanie Pawła i Barnaby i wyrzucili ich ze swoich granic. A oni, strząsnąwszy na nich pył z nóg, przyszli do Ikonium. A uczniowie byli pełni wesela i Ducha Świętego. Tutaj jest mowa o prześladowaniach. I o prześladowaniach nagrałem już kilka nagrań, ponieważ tak to wynikało z tekstów, które razem tutaj czytamy, studiujemy. Natomiast dzisiaj chcę powiedzieć o tym, że musimy uważać, żebyśmy z tych ludzi, którzy potencjalnie mogą być prześladowani ze względu na Ewangelię Jezusa, nie stali się ludźmi, którzy prześladują innych ludzi wierzących. To jest bardzo trudne, bo wielu z nas opiera... Biblia mówi, że każdy, kto wierzy w Jezusa, kto został zbawiony i należy do Jezusa, że jesteśmy jedną wielką rodziną, że jesteśmy braćmi i siostrami.
Tak się składa, że mam brata, mam z nim bliską relację i mój brat jest moim bratem niezależnie od jego poglądów. Oczywiście rozumiem, że mógłby zrobić takie rzeczy typu, pewnie jest to jakoś prawnie możliwe, nie znam się na tym, wypisać się z rodziny formalnie, odciąć się od tej rodziny. Okej, mógłby. Tak samo jak są ludzie, którzy są chrześcijanami i mogliby od tego chrześcijaństwa odejść, odejść od Jezusa. Natomiast y, dla mnie, żeby współpracować z ludźmi, wystarczy, że oni rzeczywiście narodzili się na nowo, uwierzywszy w Jezusa, że wierzą w to, co mówi Boże Słowo, że głoszą czystą Ewangelię. Jeżeli to te trzy rzeczy są, to mogę współpracować i współpracowałem i współpracuję z różnymi ludźmi. Natomiast niestety są też tacy ludzie, którzy nawet gdyby wzięli te trzy kryteria, to by powiedzieli, a bo wy nie głosicie czystej Ewangelii. Są tacy ludzie, którzy ciągle są skoncentrowani na tym, zwiedzione chrześcijaństwo, coś, coś robią źle, to nie tak należy wierzyć, o tutaj się pomylił, a tu jest niezgodne z Biblią. Będąc szczerym, patrząc na bohaterów biblijnych, to widzę, że objawienie jest progresywne, czyli to, co Mojżesz, Abraham wiedział o Bogu, a to, co wiedział o Bogu Mojżesz, to były dwie nieróżne rzeczy, ale Abraham wiedział niewiele, Mojżesz wiedział już dużo więcej. I to tak samo jest na przestrzeni wieków, ale tak samo jest na przestrzeni życia każdego indywidualnego człowieka. To, co wiedziałem o Bogu i myślałem o Bogu trzydzieści cztery lata temu, a to, co myślę teraz, to są różne rzeczy. I to uczy mnie też pokory, że nie wszystko, w co wierzę dzisiaj i co w taki, a nie inny sposób widzę, że będę uważał tak za ileś lat. Fundamenty się nie zmieniły. Wierzę w zbawienie przez Jezusa, wierzę, że Boże Słowo jest natchnione, wierzę w potrzebę głoszenia Ewangelii, ale wiem, że inne rzeczy zmieniły się. Zmieniło się moje rozumienie pewnych spraw. Na przykład, żeby pokazać, to czasami nie jest kwestia, że zmieniła się moja teologia, ale zmieniło się moje podejście do tego, w co wierzę. Na przykład uważałem i dalej uważam, że jest wspaniale, kiedy człowiek jest ochrzczony w Duchu Świętym, kiedy modli się językami, kiedy jest otwarty na dary prorockie, na uzdrawianie i takie nadnaturalne rzeczy. To jest wspaniałe, ale kiedyś dla mnie to człowiek musiał, każdy chrześcijanin musiał. Ale dzisiaj poznałem wielu chrześcijan i cenię wielu chrześcijan, którzy nie są ochrzczeni w Duchu Świętym, nie modlą się językami, nie prorokują, nie uzdrawiają, jednak prowadzą naprawdę życie bliskie Jezusa, głoszą Ewangelię, czynią uczniów i robią wspaniałe rzeczy i chętnie z nimi współpracuję. Mimo że w tej kwestii, w naszym patrzeniu na dary duchowe, na chrzest w Duchu Świętym, różnimy się. Dalej uważam to, co uważałem trzydzieści cztery lata temu. Ta moja teologia, mój sposób rozumienia Biblii w tej kwestii się nie zmienił, ale moje podejście się zmieniło, że teraz nie zmuszam każdego, żeby przeżył chrzest w Duchu Świętym, ani nie myślę sobie, o jak ktoś nie przeżył chrztu w Duchu Świętym, to nie będę z nim współpracował. To tylko jest jeden z takich przykładów. Kolejna rzecz, która wydaje mi się też tutaj niebezpieczna, kiedy stajemy się tymi, którzy prześladują innych, to jest to, Że prześladując innych, sami stajemy się tym, z czym walczymy. To jest ogólna zasada psychologiczna. Jeżeli z czymś walczysz, to po pewnym czasie dokładnie staniesz się tym, z czym walczysz. E, może to zabrzmi dla niektórych dziwnie, ale na przykład, prosty przykład z terapii, tak, tej mojej trochę przeszłości zawodowej. Kiedy prowadzisz terapię, potrzebujesz superwizji, czyli kogoś, z kim będziesz rozmawiał, po to, żebyś ty, pracując z wieloma ludźmi, którzy są w trudnej, patologicznej sytuacji, nie, nie odtwarzał tych schematów, które słyszysz w swoim życiu. Po to między innymi jest superwizja, czyli rozmawianie z innymi, żeby on z boku mógł oceniać, okej, pomagasz ludziom wyjść z problemów, ale czy czasami ty sam nie wchodzisz w ten sam rodzaj problemów, ponieważ tak często o nich słyszysz. I tak samo jest niebezpieczne chrześcijaństwo, które często się czegoś boi, chrześcijaństwo, które prześladuje innych. I oczywiście pewna równowaga jest tym potrzebna. Czasami, rzadko to robię, ale jeżeli to wynika z tekstu, a przynajmniej z mojego rozumienia tekstu, czasami mówię, że pewne rzeczy są niewłaściwe. Okej, i tak mówię, ale nie krytykuję jakichkolwiek kościołów czy konkretnych osób, mówiąc, że o nich, tylko pokazuję pewne postawy, które dla mnie nie są postawami biblijnymi. Niemniej nie chodzi o to, że na tym się skupiam. To jest jakaś część, tak samo jak Jezus upominał faryzeuszów, saduceuszów uczonych w piśmie, tak samo jak Paweł w swoich listach pewne sprawy korygował, nawet wymieniał ludzi z imienia. Natomiast to było coś pobocznego w ich działalności, a nie główna działalność. I teraz patrząc na swoje chrześcijaństwo, co jest w centrum? Czy w centrum u ciebie jest Jezus, miłość do Jezusa, głoszenie Jezusa? Czy w centrum jest walczenie z innymi i naprawianie, bo mają według ciebie niewłaściwe poglądy? Pamiętajmy o tym, co Paweł pisał w podobnej sytuacji w pierwszym liście do Koryntian w czwartym rozdziale, kiedy ludzie się podzielili. Jeden w Koryncie jedni mówili, my jesteśmy wyznawcami teologii Pawła, my Apollosa, my Kefasa, a my jesteśmy Chrystusowi. Tak? To do dzisiaj jest to samo. I Paweł pisze tak. Przeto nie sądźcie przedwcześnie, dopóki nie przyjdzie Pan, który rozjaśni to, co w ciemnościach ukryte i ujawni zamysły serc. Wtedy każdy otrzyma od Boga pochwałę. Mówiąc to, miałem na myśli, bracia, mnie samego i Apollosa. Czyli Paweł nie mówi, że jak przyjdzie Jezus, to każdy otrzyma pochwałę. Nie, ale tutaj mówi w tej konkretnej sytuacji. Często oceniamy innych chrześcijan, osądzamy ich. Może i mają niezdrową teologię, może i mylą się biblijnie, ale może ich serca są bardziej oddane Jezusowi i kochające niż nasze. I dlatego Paweł mówi, badam swoje sumienie przed Bogiem i wierzę, że kiedy On przyjdzie, każdy z nas, choć może różnimy się w poglądach, kto szczerym sercem służył Jezusowi, Bóg to wywiedzie na wierzch, czyli zamysły serc, i odda każdemu pochwałę. Duchu Święty, naucz nas być chrześcijanami skoncentrowanymi na Jezusie, skoncentrowanymi na miłości do Niego.
Naucz nas być chrześcijanami, którzy kochają innych chrześcijan. Daj, abyśmy byli ludźmi miłości, którzy stawiają miłość ponad wszelkie prawo i którzy ze względu na miłość szanują, kochają i służą. Duchu Święty, naucz nas tego w imieniu Jezusa. Amen. A jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkania ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.